Gdyby w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy jechaliśmy z Maćkiem Stabrową, czyli dyrektorem rajdu Małopolski, Valvoline Rajdu Małopolski, ktoś mi powiedział, że za dwa i pół roku będziemy w kalendarzu R S M P, Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski, chyba bym się puknął w głowę i zaczął trochę śmiać, bo chcieliśmy zrobić konkursową jazdę samochodem, może Super K J S, czyli trochę większą amatorską imprezę, zrzucić rdzę z rąk, wrócić po iluś tam latach do organizacji, bo zatęskniliśmy za tym bardzo mocno. Tak się historia potoczyła, że Okręgowa Komisja Sportu Samochodowego w Katowicach umożliwiła z racji czasów covidowych krótsze rajdy okręgowe. No, skorzystaliśmy z tej sytuacji i trochę na szerokie wody wypłynęliśmy, z jakimś tam pewnie kołem ratunkowym z boku, ale udało się i faktycznie ta pierwsza edycja była fajna, popełniliśmy sporo błędów oczywiście, ale to ona była po to, żeby właśnie przetrzeć trochę szlaki. Druga edycja, czyli kandydat do Mistrzostw Polski, to kolejna taka historia, że gdyby mi ktoś powiedział przed tą edycją, że my faktycznie mamy szansę wejść do tego kalendarza, to może bym już się nie pukał w głowę i nie śmiał jakoś szeroko, ale powiedziałbym, że tonujemy te, te zachcianki i znamy swoje możliwości, ale nie chcemy robić niczego na siłę i nie chcemy potknąć się w tym wszystkim. Tegoroczna edycja Valvoline Rajdu Małopolski przywróci Mistrzostwa Polski Małopolsce po piętnastu latach przerwy.
piętnaście lat temu zadebiutowałem w rajdach samochodowych i jakby debiut odbył się właśnie podczas rajdu krakowskiego, który miał miejsce w Myślenicach. Bardzo cieszę się z tego, że w tegorocznym kalendarzu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski po raz kolejny możemy znaleźć rundę, która będzie odbywać się w Małopolsce. Dla mnie to jest szczególnie ważne z racji tego, że moja mama pochodzi z tamtych okolic, bo jakby wychowałem się w zasadzie w Łękawicy, czyli na odcinku Mucharz-Dąbrówka, a odcinki rajdu małopolskiego odbywają się w bardzo bliskim rejonie tamtych tras, więc naprawdę fantastycznie mieć taką możliwość i ścigać się na tych trasach.
Małopolska od zawsze była taką kolebką rajdową. I tutaj jest mnóstwo kibiców, stąd pochodzi wielu zawodników bardzo dobrych polskich. Tutaj przecież był rozgrywany rajd polski, prolog na Błoniach, który wszyscy do tej pory bardzo mocno wspominają. Rajd krakowski, do którego nas porównują. My idziemy swoim torem, ale nie ukrywam, że to dla nas bardzo miłe, że porównują nas do rajdu krakowskiego. Gdyby tego rajdu nie było, to może naszego rajdu też by nie było. Dla mnie to coś bardzo dużego, bo ja mając kilka lat obowiązkowo byłem na każdym i dzięki temu narodziła się też ta historia.
Jakoś tak moje losy mnie potoczyły w różnych latach startów, zarówno w Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Słowacji, czy tam w poszczególnych moich startach w Mistrzostwach Europy, że, że ten region tutaj e, Małopolski jest, jeśli chodzi o tą kwestię, bardzo biedny z mojej strony. Trochę ubolewam nad tym, bo te trasy to były jedne z odcinków, właśnie Rajd Krakowski, Lanckorona, zawsze z tatą przyjeżdżałem. Nie pamiętam, jak się to miejsce dokładnie nazywało, ale było takie przejście przez szczyt, taka hopa, więc prawie zawsze tam stałem i oglądałem zawodników, podziwiałem i zawsze chciałem być na ich miejscu. A później nie dane mi było zbyt wiele razy przejeżdżać właśnie ten odcinek specjalny, to miejsce i, i przeżywać to, co przeżywali wtedy, czy Paweł Przybylski, czy później Krzysiek Hołowczyc. Mam nadzieję, że to się zmieni.
Jako Automobil Klub Śląski, jako organizator rajdu, współpracujemy też z innymi klubami, między innymi z Automobil Klubem Krakowskim, żeby zrobić rajd, który wytyczy jakieś nowe standardy. Bo to właśnie była jedna, jeden z argumentów, który przekonał nas do tego, żeby robić rundę Mistrzostw Polski. Chcemy stworzyć kilka zupełnie nowych elementów rajdu. Darmowe busy dla kibiców, punkty kibica, koncerty, rozwinięcie właśnie tej takiej kwestii rozrywkowej, kwestii dla rodziców i dzieci. Przede wszystkim chcemy zrobić dobry rajd technicznie, regulaminowo, kompaktowo, w taki sposób, żeby zawodnik, który stanie na mecie tego rajdu, powiedział: wow, to, to było dobre.
Odcinki, które znajdują się w Małopolsce, od zawsze charakteryzowały się strasznie zmienną przyczepnością i śliskim asfaltem. Dla mnie to jest takie trochę połączenie rajdu rzeszowskiego z rajdem Wisły i partiami z rajdu świdnickiego, bo mamy wszystko. Szeroko, szybko, szeroko, wolno, wąsko i szybko, wąsko i kręto, więc tak naprawdę jest co robić. Trasy są fantastyczne i myślę, że wszyscy, wszyscy będą zadowoleni.
Tak naprawdę troszkę w jubileuszowym moim starcie, bo dziesiątym będę miał szansę, no chyba tak naprawdę po raz pierwszy dzięki sprzętowi, bo mam nadzieję, że wystartuję autem klasy R pięć, czyli takim topowym, który będę mógł się ścigać o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, będę mógł właśnie powalczyć o to, o to trofeum. Z drugiej strony to jest też mi przykro, że aż piętnaście lat trwała przerwa, że na tym regionie nie były rozgrywane rajdy zaliczane do Mistrzostw Polski, no bo to aż, aż serce boli, że tak wspaniały region, tak wielu działaczy, tak wielu zawodników, tak napisana historia na tych odcinkach specjalnych została gdzieś zawieszana w próżni i cieszę się, że jest wielu młodych teraz wariatów, realizują swoje marzenia, swoje cele i będą ponownie gościć najlepszych zawodników Mistrzostw Polski. Nie byłem na rajdzie małopolskim, to prawda, ale słyszałem o tym rajdzie bardzo dużo. Ponadto mam, mówię, szalonego przyjaciela, który jest dużym dystrybutorem jednego z olejów, który jest znowuż głównym sponsorem, albo przynajmniej jednym z głównych sponsorów rajdu małopolskiego i jest całym sercem związany, więc trzymam kciuki.
No i dlatego między innymi też bardzo będę chciał tam zwyciężyć.
Moim zdaniem naprawdę warto przyjechać na ten rajd ze względu na ludzi, którzy go robią. Tak naprawdę zapraszam wszystkich, nieważne skąd jesteście, zobaczycie, że w Małopolsce rajdy są robione ze świetną atmosferą, ze wspaniałymi ludźmi, którzy chętnie witają zawodników u siebie.
Do tegorocznej edycji pozyskaliśmy nowego partnera medialnego, będzie to R M F F M. Nie ukrywam, że jest to nasz duży sukces, bo to jest największa stacja radiowa w Polsce. E, chciałbym, żeby to była duża stacja rajdowa, <laughs> radiowo-rajdowa. Celem jest pokazanie sportów motorowych, e, osobom niezainteresowanym jeszcze rajdami samochodowymi.